Witam Cię, człowieku. W tym filmie poznasz praktyczny system, który pomoże Ci przejść od ciągłego mówienia o swoich planach do faktycznej realizacji tych planów. Bez zbędnej filozofii, bez motywacyjnych banałów, tylko konkret i mięso. Zastanów się przez moment, ile razy powiedziałeś: od jutra zacznę coś tam, coś tam. W przyszłym tygodniu coś tam, coś tam. Dobra, ale od nowego roku coś tam, coś tam. I ile faktycznie zrealizowałeś tych deklaracji? I nie mówię tego po to, żeby ci tutaj wytykać, jaki ty to jesteś do dupy, wybacz, bo nie jesteś sam. Ja również złożyłem kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt lub kilkaset takich deklaracji, których nie zrealizowałem. I tak jak większość ludzi, utknąłem w pętli deklaracji bez działania. Ale ten film ma na zadaniu to zmienić. Dla ciebie i dla mnie. Bo prawda jest, jak się okazuje, dosyć prosta. Natomiast często o tym zapominamy. Jesteś tym, co robisz, a nie tym, co mówisz, że zrobisz. Zanim przejdziemy do 5 kroków, musisz zrozumieć podstawową zasadę. Deklaracje bez działań nie tylko nie zbliżają cię do celu, ale aktywnie cię od niego oddalają. Bo kiedy deklarujesz coś i nie robisz tego, twój mózg dostaje sygnał pod tytułem czyli to nie jest takie faktycznie ważne. I tak z czasem tracisz wiarę we własne słowa, a z tym szacunek do samego siebie. Okej, przejdźmy teraz do konkretów, czyli tych 5 kroków, które zmienią twoje słowa w faktyczne działania. Pierwszym krokiem jest zamiana mglistych deklaracji w stylu będę bogaty albo kupię nowe auto na konkretne zobowiązania. I tutaj trochę prostszy przykład. Zamiast mówić, ok, zacznę się więcej uczyć, powiedz sobie, dobra, będę się uczył angielskiego przez 20 minut codziennie o 7:30 rano. Kluczem jest określenie, co dokładnie zrobisz, czyli konkretne działanie, kiedy to zrobisz, czyli dokładny czas, jak długo to potrwa, czyli wymiar czasowy i gdzie to zrobisz, czyli konkretne miejsce. I teraz ćwiczenie dla Ciebie. Weź kartkę i zapisz jedną deklarację. Ja mówię poważnie, no weź tą kartkę, na pewno masz jakąś samą przylepną żółtą kartkę i masz jeden, jak nie 10 długopisów, który pisze. Ja wiem, że Ci się nie chce, to ciężkie i tak dalej, ale nawet jeśli to zrobisz, jasne, będzie to nudne, ale poćwiczysz chociaż umiejętność skupienia. Więc weź tą kartkę i zapisz jedną deklarację, którą często powtarzasz. I teraz przekształć ją według tych 4 elementów. Możesz zatrzymać film i zrobić to teraz. Albo przez te 30 sekund, przez które będzie czarny ekran. Także no, ty to rób, a my się słyszymy za 30 sekund.
Drugim krokiem jest określenie absolutnie minimalnej wersji działania. Chodzi o wersję tak prostą, że to będzie niemożliwe, żeby znaleźć wymówkę. Na przykład, jeśli Twoim celem jest codzienne ćwiczenie, to minimalna wersja to 2 minuty rozciągania w domu na ziemi. A jeśli chcesz, nie wiem, napisać książkę, no to minimalna wersja będzie brzmieć: napisz jedno zdanie, jedno słowo. No i dlaczego to działa? Bo największą przeszkodą jest rozpoczęcie. I gdy już zaczniesz, często zrobisz więcej niż to minimum. Ale nawet jeśli zrobisz tylko minimum, utrzymujesz spójność między słowami a czynami. I tutaj ćwiczenie to: dla tej deklaracji, którą zapisałeś w kroku pierwszym, jak jej nie zapisałeś, to jesteś stary zgubiony. Błagam cię, weź tą kartkę i zapisz. A jeśli zapisałeś, to gratulacje. I teraz określ absolutne minimum tego działania. Wiesz, no coś tak małego, że to będzie po prostu śmieszne, ale to zapisz. Trzecim krokiem jest podjęcie działania. Natychmiast po złożeniu deklaracji. Nie od poniedziałku i nie od jutra, tylko teraz. Jeśli powiedziałeś, że będziesz się uczyć tego angielskiego, to otwórz jakąś tam aplikację do nauki tego angielskiego i zrób jedną lekcję, ale zaraz po obejrzeniu tego filmu, albo nawet go zatrzymaj teraz i idź to zrobić. A jeśli powiedziałeś, że będziesz trenować, to odsuń się od tego laptopa, czy wstań z tego kibla, czy kanapy i zrób 5 pompek, albo jedną, nawet damską, ale zrób, bo to, że wykonasz to działanie, stworzy bezpośrednie połączenie neuronowe między deklaracją a działaniem, przez co twój mózg zacznie kojarzyć, hej, kiedy coś mówię, to faktycznie to robię i to od razu, wow. Czwartym krokiem jest wprowadzenie prostego systemu śledzenia. I powtórzę, prostego, bo chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyś mierzył faktycznie, czy ty robisz te wszystkie rzeczy, bo nie możesz usprawnić tego, czego nie mierzysz. No i potrzebujesz tutaj dwóch mierników. Pierwszy to stosunek deklaracji do działań, czyli ile z tego, co powiedziałeś, faktycznie zrobiłeś. I drugi, łańcuch działań, czyli ile dni z rzędu wykonałeś zaplanowane działanie. Możesz użyć zwykłego kalendarza, gdzie zaznaczasz każdy dzień, w którym dotrzymałeś słowa, albo po prostu zapisuj to sobie na kartce.
Piątym krokiem jest wprowadzenie zewnętrznej odpowiedzialności, bo szok, okazuje się, że szansa na realizację celu wzrasta, gdy masz kogoś, kto regularnie pyta o twoje postępy. Więc znajdź sobie jakiegoś ziomka, który będzie sprawdzać twoje postępy co tydzień albo nawet codziennie. Jakiś przyjaciel, partnerka albo mentor, o ile go masz. Jeśli nie masz przyjaciół, ani partnerki, ani mentora, trudno. <laughs> Ale masz darmowego Discorda w opisie, gdzie jestem ja i kilku innych zajebistych ludzi, którzy na pewno będą ci w tym pomagać. Także zapraszam. Ostatni element to nauczenie się zamykania pętli. Każdą deklarację, którą składasz, musisz albo wypełnić, albo świadomie z niej zrezygnować i wyjaśnić dlaczego. Nie pozwalaj sobie po prostu, żeby te deklaracje tak po prostu wisiały w powietrzu i sobie lewitowały, bo to buduje nawyk niesłowności. Jeśli powiedziałeś, że coś zrobisz, a nie możesz, powiedz otwarcie: zmieniam zdanie, nie zrobię tego, bo. No i tam wypełniasz dlaczego, nie? I to buduje integralność, spójność między tym, co mówisz, a tym, co robisz. Podsumowując, jak już wiesz, jesteś tym, co robisz, a nie tym, co mówisz, że zrobisz. I tych 5 kroków pomoże Ci zamienić słowa w działania, czyli deklaracja konkretna, minimalna wersja działania, natychmiastowe działanie, system śledzenia i odpowiedzialność zewnętrzna. Ponownie Discord w opisie. I pamiętaj, że nie chodzi tutaj o doskonałość, nawet lepiej, żeby to nie było doskonałe, tylko chodzi o spójność. Lepiej zadeklarować mniej i zrobić wszystko, niż zadeklarować dużo i nie zrobić nic. No, a teraz, jeśli nadal nie zrobiłeś tych pompek, to zacznij. A jeśli napisałeś coś innego w kroku trzecim, to teraz to zrób. Bo to odróżni cię właśnie od tych 95 albo nawet 99 osób, które tylko mówią, że coś zrobią i finalnie nie osiągają w życiu nic.